To trochę banalne, jednak to, co odkryłem, to to, że nawet największa pasja, to, co sprawia nam najwięcej frajdy, w co moglibyśmy się tak naprawdę wrzucić i pochłonąć, kosztuje nas energię, co nie jest oczywiście niczym odkrywczym. Jednak siedząc godzinami nad blogiem, pisząc artykuły, a teraz ucząc się nagrywać wideo, moja doba jest, czy w zasadzie stała się niesamowicie, niesamowicie krótka. I jeśli przychodzi mi połączyć tak naprawdę ten czas z pracą, którą wykonuję na co dzień i jeszcze z bliskimi i szansą budowania z nimi relacji, okazuje się, że przychodzi mi wybierać, w co tak naprawdę zainwestuję swój czas i w jaki sposób go wykorzystam. Odpoczynek nie tylko pozwala nam naładować swoje baterie, ale daje też szansę na to, aby oczyścić swój umysł i pozwolić mu przygotować się na kolejne wyzwania czekające go tak w ciągu nadchodzącego dnia, jak i tygodnia, miesiąca, czy dalszego okresu, który mamy w swojej głowie. No i okej. Przecież każdy z nas odpoczywa na swój sposób, każdy z nas ma sposoby na to, aby skutecznie odpocząć. Przecież każdy z nas śpi też w ciągu dnia, a jak wiecie, sam sen też daje nam dużo energii do działania. Jednak to, czym chciałbym się z Wami podzielić, to przede wszystkim umiejętność wyboru czy decydowania się na odpoczynek w momencie, gdy myślimy, że nie jest on nam potrzebny. Mam tak chociażby przy pisaniu bloga i robieniu tego wszystkiego, co sprawia mi frajdę i co jest moją pasją. I tak z jednej strony nie traktuję tego jako pracę i uwierzcie mi, przed komputerem pisząc, tworząc i kreując różne rzeczy dla Was, mógłbym spędzić godziny. Jednak to, co robię, jest wciąż pracą. I to też wysysa ze mnie, nawet jeśli niewielkie dawki, to jednak energię, której w pewnym momencie zaczyna mi brakować. I tak już od jakiegoś czasu zastanawialiśmy się we dwójkę z Kają, w jaki sposób możemy wykorzystać czy weekendy, czy czas wolny z jednej strony na to, by robić to, co chcemy i co lubimy, z drugiej strony, by móc budować naszą relację, by móc budować relacje z naszymi bliskimi, ale i przede wszystkim ze sobą, by spędzać ze sobą czas i bawić się dobrze. I tak wpadliśmy na pomysł, aby jeden z dni weekendu przeznaczyć kompletnie na odpoczywanie, na wyłączenie komputera, na to, aby zająć się sobą, aby wyjechać nad morze, spotkać się z przyjaciółmi, ze znajomymi, wyjść gdzieś na miasto, porandkować, przypomnieć sobie o tym, że przecież my też powinniśmy i warto, żebyśmy mieli dla siebie czas i trochę wolnego. To też to, co odkryłem i co stosuję od jakiegoś czasu, to przede wszystkim narzucanie sobie z góry czasu na odpoczynek, chwili na odpoczynek. I tak jedną z rzeczy, którą od nie tak dawna stosuję, jest to, że o godzinie 22 Kończę pracę przy komputerze. Po tej godzinie mam czas tak naprawdę na to, aby odpocząć, aby zrelaksować się, aby poczytać książkę, czy przeczytać to, czego nie skończyłem czytać ostatnim razem, aby spędzić czas z Kają, aby tak naprawdę móc uzupełnić energię, która w ciągu dnia gdzieś po trochu mi uciekała. Kolejnym takim elementem, który daje duże pole do regeneracji, jest przede wszystkim szansa wyjeżdżania. No bo trudno jest doświadczać cokolwiek, jeśli siedzi się i spędza się całe dnie przed komputerem. To też jeden dzień w weekend warto, czy w zasadzie zaczęliśmy przeznaczać na wyjazdy. Czy to nad morze, czy to gdzieś do bliskich, do znajomych, <clears throat> ale przeznaczać na wyjazdy, na to, aby spędzać czas razem, nie tylko budując relacje między nami, ale przede wszystkim z tymi wszystkimi, na kim nam zależy, a na których nie mamy czasu w ciągu dnia. Kolejną rzeczą, która pozwala mi naładować swoje baterie, jest bieganie. I to praktykując od 2 lat jest świetną formą nie tylko, żeby zmęczyć swój organizm i dostarczyć mu trochę endorfin, ale też fajną okazją na to, aby odciążyć umysł od tego wszystkiego, co się w nim dzieje w ciągu dnia. Oczywiście po samym bieganiu jestem zmęczony fizycznie i pewnie ci, którzy biegają, wiedzą, o czym mówię, ale dzięki temu mogę zachować świeży umysł i dużo lepiej jest mi w stanie kłaść się i odpoczywać w tym czasie. Taką najważniejszą rzeczą, o której warto wspomnieć podczas odpoczywania, jest odpowiednia ilość snu. Ja raczej nie jestem fanem wielkiego spania i w ciągu tygodnia staram się spać od 6 do 6,5 godziny, jednak kiedy przychodzi weekend i wiem, że mogę sobie pozwolić na trochę więcej snu, daje mi to nie tylko dużą frajdę, ale i po odespaniu tych 8 godzin jestem w stanie dużo dłużej, dużo sprawniej funkcjonować, nie tyle w sam weekend, co w ciągu nadchodzącego tygodnia i przeciążania, czy kolejnej rundy przeciążania swojego organizmu, wykonując różnego rodzaju zadania. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!